Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna. szóstego maja, piątek. Pierwszy Koryntian trzy jedenaście. Buduj na skale. Albowiem fundamentu innego nikt nie może założyć oprócz tego, który jest założony, a którym jest Jezus Chrystus. Eliasz przeniesiony do nieba, nie zaznawszy śmierci, reprezentował tych, którzy będą żyli na ziemi podczas powtórnego przyjścia Chrystusa i przemienieni zostaną w jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, kiedy umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, albowiem to, co skażone, musi przyoblec się w to, co nieskażone. Pierwszy Koryntian, rozdział piętnasty, werset pięćdziesiąt dwa do pięćdziesiąt trzy. Jezus odziany był w światłość niebios, tak jak się ukaże, gdy przyjdzie na świat nie z powodu grzechu, lecz ku zbawieniu tym, którzy go oczekują. Hebrajczyków, rozdział dziewiąty, werset dwudziesty ósmy. Chwalę Ojca swego z aniołami świętymi. Pytania do dyskusji. W jaki praktyczny sposób możemy skutecznie słuchać cichego i łagodniejszego głosu? W jaki sposób nasze postępowanie może to utrudniać czy wręcz uniemożliwiać? W jaki sposób świadome grzeszenie w znacznym stopniu przytępia nasz duchowy słuch? Czy doświadczasz rozpaczy i zniechęcenia, niemal zbyt trudnych do zniesienia? Jednak wiesz, podobnie jak Eliasz, że Pan jest blisko i czuwa nad tobą. Płaszcz Eliasza posłużył symbolicznemu wskazaniu, iż służba pełniona przez Eliasza zostanie przekazana Elizeuszowi. Zastanów się nad kwestią przekazywania służby we współczesnym Kościele. Jak przebiega ten proces i jak możemy być pewni, że właściwie, właściwi ludzie przyjmują płaszcz? Czy możemy mieć taką pewność? Smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje. Smutek zaświatowy sprawia śmierć. Drugi Koryntian, rozdział siódmy, werset dziesiąty. Omówcie, co oznacza ten werset i czym jest prawdziwa skrucha w przeciwieństwie do obłudnej świętoszkowatości. W lekcjach tego kwartału mówimy o symbolicznym znaczeniu ubiorów w Biblii. Czym są symbole, jak są wyjaśniane, jakie znaczenie im nadajemy i co znaczenie to mówi o nas samych. Dziękuję.